I z wielką pasją zaczął budować struktury właśnie w Sativa z ogromnym, ogromnym powodzeniem.
Dokładnie tak. Znacie go w większości z Was, znacie go z naszych firmowych webinarów, zawsze w poniedziałek o dwudziestej pierwszej z wielkim zaangażowaniem prowadzi swój wykład, tak można powiedzieć, na temat tak biznesowy, jak zarabiać z naszą firmą. I teraz ma tą możliwość, <laughs> żeby zaprosić na scenę osoby, które osiągnęły sukcesy, po to, żeby opowiedziały swoje niesamowite historie, jak to się stało, jak dosz-, doszły do tego etapu.
Przed nami Tomasz Lisowski.
Lisowski!
Woda. Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nasłuchaliśmy się troszeczkę historii biznesowych od Paulinki, mnóstwo wiedzy produktowej. Ja uwielbiam słuchać Anię, bo ja się uczę o produkcie cały czas, ponieważ ja jestem stricte biznesowy, więc dzisiaj będzie troszeczkę o biznesie, albo tylko o biznesie. E, uważam, że biznes robi się dla pieniędzy i w Polsce jest dużo takich haseł, których nie rozumiem, że pieniądze szczęścia nie dają, pieniądze zdrowia nie dają. E, słyszałem też taką, nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, że nasze myśli kreują naszą rzeczywistość, że to, co sobie mm, marzymy, wymarzymy, to się sprawdza. Zgadzacie się ze mną? No fajnie, że się zgadzacie, ale to też nie działa. Bo ja e, dokładnie jakieś, nie wiem, trzy tygodnie temu siedziałem sobie na balkonie, piłem sobie kawkę i tak sobie siedziałem i mówię tak, przyjadę sobie na event, usiądę sobie gdzieś z tyłu, bez garnituru, w koszulce, nie będę prowadził panelu, a tu Weronika dzwoni, wiesz, że masz panel, nie? Więc to nie działa, okej? Słuchajcie, tak a propos jeszcze, psy-, tak a propos jeszcze psychiatryka Agata, jest Agata? Już nie ma, chyba nie wróciła z przerwy. To jeszcze w psychiatryku jest taka jeden, jeden taka ważna rzecz, że to pierwsze założy fartuch ten lekarz, to wiecie, nie? Też jeszcze tak. Dobrze. Okej, słuchajcie, ja mam, niby jestem prelegentem, ale prelegentów sobie dopiero zaproszę. Zaproszę się trzy fantastyczne osoby. Ja ich dzisiaj wyjątkowo zapowiem. Bardzo ich e, pomęczę, bo oni nie wiedzą, o co będę ich pytał w ogóle. Oni nigdy nie wiedzą. Tak naprawdę to ja jeszcze nie wiem. <laughs> Dopiero będę wiedział. Zapowiem ich, bo dzisiaj mamy trzy, jakbym to powiedzieć, doświadczone osoby biznesowe. E, uwielbiam ludzi, którzy odnoszą sukcesy. Zawsze mnie inspirowali. Ja jak zaczynałem network dziesięć lat temu, to wywiady, Biografie były dla mnie bardzo motywujące. Nie wiem jak dla was, lubicie? Ja do tej pory lubię oglądać wywiady na YouTubie ludzi, którzy osiągnęli sukces w networku. Motywuje mnie to, no i czegoś się zawsze nauczę. Więc mam nadzieję, że dzisiaj nasi goście, albo jestem o tym przekonany, dadzą wam dużo wartości. Zacznę może od osoby numer jeden. Osoba, która... Hmm, ja wiem, że przesadzam. Ja wiecie, że ja przesadzam. Ci, co mnie znają, to przeżyją. Ci, co nie znają, powiedzą, co to za gość. Więc zacznę od osoby, która no, denerwuje mnie najbardziej w Sativie, bo po prostu jej nie mogę dogonić. Ja uwielbiam, słuchajcie, wycieczki zagraniczne. Lubicie iść na wakacje? A wiecie, że Sativa funduje wszystko razem z przelotem, takie rzeczy? No i są takie konkursy, nie? I jest taka kobieta, która już drugi rok z rzędu jest pierwsza i ja robię co mogę, nie mogę jej dogonić. Ja się jej zapytam, jak ona to robi i mam nadzieję, że jak nam to powie, to wszyscy będziemy lepiej traktować. Przed nami Agata Giętka. Albo płacze, albo jest zła, nie wiem, jeszcze zaraz się dowiem. A pozytywnie, tak pozytywnie. Rozgość się. O, możesz wybierać. Dobrze. Czy ty usiądź na wprost. Okej. E, przejdźmy dalej. Druga osoba. E, nie, no ta mnie nie denerwuje, przynajmniej na razie. E, natomiast wiem, e, że jest osobą mega zaangażowaną, ma mega odnośnie sukcesy i wiem, że miała podobną historię do mojej, to mnie bardzo zainspirowało, żeby ją tu zaprosić, że wiecie, jak to w networku jest czasami, że zespół się trochę posypie, nie? Wiecie o tym, czy myślicie, że cały czas do góry jest? A same sukcesy macie wszyscy, tak? Super. No, no i to jest właśnie to. Aha, właśnie, właśnie. Jesteście osobami sukcesu, potem zapomniałem. Za mało olejku może. Ania, muszę uzgodnić z tobą to. Żebyście... Chcę wam powiedzieć, że wszyscy jesteście ludźmi sukcesu. A wiecie dlaczego? Bo tu jesteście. To, dlatego podziękujcie sobie każdemu po kolei, obok siebie. Możecie przybić mu żółwika, piątkę, podziękujcie, że tu jest, bo mnóstwo ludzi mm, nie jest tu z różnych powodów, natomiast osoby, które tu są, ja nawet wiem, mogą zrobić wszystko, żeby tu nie było. Mają takie wyzwania, a jednak tu są z nami. Ogromne brawa dla was. Nagrywajcie to, bo oni nie będą na mnie będą teraz, nie? Okej, więc przejdźmy do tej pani jeszcze. Więc ta pani też doświadczyła czegoś takiego i wiem, że z ogromną pasją i przede wszystkim z wynikami, a wyniki też nas definiują, odbudowała to. I też jestem ciekawy, jak ona to robi, więc zapraszam na scenę, albo za scenę, Beatę Raczycką.
To, co piękne, już mamy na scenie. Teraz już nie będzie tak pięknie, ale będzie bardzo wytrwale. Będzie na scenie człowiek, który, którego podziwiam. Znając network, znając branżę biznesową od trzydziestu lat, ludzie bardzo często się poddają. Niektórzy bardzo szybko, niektórzy troszkę później. Zresztą nie są wytrwali, nie są zdeterminowani i gdyby byli na miejscu tego pana, to dawno by ich tu nie było, jestem o tym przekonany. Dlatego chciałbym, żebyście poznali i usłyszeli historię naszego kolegi. Siema, siema, siemanko. Seniora networku. Andrzej Jakłek, zapraszam cię na scenę. Siemanko.
Siemanko. Siema, siema, siemanko, witam was Senior Networker.
Dobrze się zaczyna.
Działa? Działa.
Ja poczekam, oni się będą witać jeszcze. Dziękuję wam, że się zgodziliście tutaj wystąpić. Wiecie, że te wszystkie osoby, które są, a jeszcze podobno jak działa, nie wiem, bo widziałem, coś tam się psuło, jest jakiś stream na cały świat.